Proszę!
Maja!
Maćka!
Dzień dobry. Witam serdecznie.
Dobry?
Szukam pani Doroty Gawin.
To ja.
Mogę z panią sobie porozmawiać, tak?
Co z tego będę miała? Wszystko, uśmiech. <laughs>
O. Ja mam najpierw takie pytanie, bo to dzisiaj jest wyjątkowy dzień dla pani, prawda?
Tak, wyjątkowe.
A dlaczego?
A dlatego, że jestem 30-milionowy obywatel Polski.
Kiedy to było? W którym to roku było?
W 61. Jak Jurij Gagarin poleciał w kosmos.
Pani rodzice jeszcze żyją?
<laughs> Mama tylko, ale mama jest w domu opieki.
Pani Doroto, chciałabym zapytać jeszcze o najważniejszą osobę w pani życiu.
W ogóle? Najważniejszą osobą dla mnie to była babcia. Wszystko dla mnie robiła. I przewracała się, a robiła. A mama prawie, że mało kiedy. Zawsze namawiała, napij się, napij się, napij się. Co pieniądze miałam, to też tak przepijałam, bo mogę tylko tyle powiedzieć, że mama mnie do tego nauczyła. Nie babcia, tylko mama.
Wszyscy się mną cieszyli oprócz mamy. Cały czas mi wymawiała to, że żałuje, że mnie w ogóle urodziła. Mama to całe życie latała za chłopami. Mama mnie nigdy nie kochała.
Nie chcę już mieć żadnego żalu do mamy, bo życie jest krótkie, jeszcze gorsze matki są. Cześć!
Miałam urodziny, ani nie nadmieniłaś, że mi życzysz.
Wyszło mi z głowy, to wszystkiego najlepszego.
No, ty masz dzisiaj, ale ja to już miałam 28. Co ci dam, jak nie mam co.
A, dobra. Ja jestem taka, jaka jestem.
Miałam pomidora. Miałam pomidora, musiałam wyrzucić pół pomidora, bo się psuł.
Aha.
Czy nie zepsuł.
Jestem taka, jaka jestem.
A taki to jest wszystko jedno, nie?
Ważne, że mam ciebie.
A ja ważne, że mam ciebie.
No nie?
Dawaj mi te korale.
<laughs> Na pamiątkę sobie kupiłam.
Nie słuchaj.
<laughs>
No ładne. Ale to mi się bardzo podoba, takie te muszelki. To masz ładne te spódnice. To też takie...
To dostałam.
Tu jaki pierścień ma, nawet nie zauważa. Daj no to co, kurczę, ja sobie założę.
Płakałam, jak się urodziłam.
<laughs> Nie płakaj, śmiaj się.
Tak?
No.
Jest taki śmieszek. To chyba wyjątek.
Śmieszek.
Bo każde dziecko płacze, a ja się...
A bo się ty wyjątkowo urodziła jako 30-milionowy obywatel, to się cieszyła.
Aha.
Radowała się.
Przeczułam to, przeczułam.
A to, co mało mi kwiatów przynosili. I ty trąba jesteś, bo wózek się zepsuła, i lalkę się zepsuła, zegarek się zepsuła. I jaką pamiątkę masz? Taka już była głupio, zamiast żebym miała pamiątkę chwaliła się, to dostałam zegarek, jakżem się urodziła. Wszystko już popsuła, wszystko. To ty zielonym se malujesz paznokcie?
No i co, bo ja lubię zielony kolor.
Czerwonym się maluje, nie zielonym.
Wszystkimi się maluje. Wszystkie kolory są lakierów.
To jeszcze wargi se na zielono poszły.
Nie, ja tylko paznokcie se maluję, nie chcę.
Wargi se posmaluj na zielono i będzie zielona.
No bo lubię zielone, a zielone to nadzieja.
Suknia długa, welon krótki, a rozum najkrótszy. A wyszłabyś za mąż?
Tak.
To czemu nie wyjdziesz? Włodka wziąć pod sebe.
Bodziu nie, bo Bodziu nie dostanie rozwodu. Nie może się ze mną.
A jeszcze że...
On nie dostanie, bo on poprzednio miał kościelny, a kościelnego rozwodu nie dają.
To cywilnie bym żyła i już. Miałabym nazwisko Pluteska. Bo tak to masz kurczę, kurczek pieczone.
Nie, Gawin. Przecież byłam mężatką, nie?
Gawin?
Przecież miałam Gawina.
A, za tego, co już on też już nie żyje chyba.
No nie żyje już, już dawno nie żyje, bo mi mówiła koleżanka.
A, żyją, nie żyją, umierają, nie umierają.
A on był głupi, nie? Ile ja miałam lat, jak tatuś umarł mój? Bo na komunii to jeszcze była po komunii. Jego chyba zabili, taka była pogłoska, że go zabili.
Jak zabili, co ty przez głupoty tutaj zaraz. Jadł jajko i jajko mu stanęło w gardle i popijał wódką i udusił się jajkiem.
Aha.
Nikt go nie zabijał. Sam się wykończył przez swoją głupotę.
Aha. A jaki był tata?
Który tata?
No mój.
A głupi wariat był.
Czemu?
On nie pracował, uciekał z roboty, gubił zegarki, 22 zegarki, motorower, harmonię tą małą, co mu babcia znalazła. Nie podpieraj się, bo musisz ładnie siedzieć.
I tak jestem ładna. <laughs>
Ty jesteś piękna, 30-milionowa.
Ja to bym mogła być aktorką dniami i nocami, ja się tam nie stresuję.
Paula powinna zostać aktorką, bo ładnie śpiewa.
No. No właśnie, a ja bym jej wtórowała.
Tak, fałszowałabyś mi.
Ja bym też, ja bym się tam wyrobiła głos. Pomału, pomału wyrobiłabym ten głos.
Wiesz, ile musiałabyś ćwiczyć na próbach?
No to co? A ile bym miała pieniędzy za to? Jak Michał Wiśniewski.
Tam jest wszystko pozamykane.
Nie, dobra, to można się...
Z kontaktu wszystko powyłączać.
Tak.
Powłączane jest.
Pogaszone. Aha, te lampy, to wszystko. Rany boskie, rany boskie.
No Boże.
Boję się, jak nie wiem.
One już poleciały na
Dobrze, dobrze, to pilnuj je. Dobra, dobra. Słuchaj. O, ende.
Dobrze.
Gro, glo. Nie umie.
Nie gadaj, idzie piesek, bo będzie za pieskami lata. La, la, la.
Jedzie pociąg z daleka, tak. A idzie konduktorze, bo żebym zahaczył konduktorze.
Pociąg daleka.
Berga, trzeba brać pod ręce. Za rączkę.
Renatko, poczekaj.
Do Warszawy. Lepiej do niej.
Jak moja babcia umarła, to się tak nagle stało.
Rozumiem, być może
Nie miałam gdzie spać, ja spałam na dworcu i prosto z dworca szłam do pracy. I jakby Pan Bóg mnie nie kochał i by nade mną nie czuwał, to by mi już nie było, przecież po nocach chodzą różne smyki. Ja się wtedy bardzo, bardzo dużo modliłam. I to było przez bite 3 lata. Ja już byłam tak załamana, że jakby nie Pan Bóg, to nie wiem, czy ja bym była dzisiaj.
zdjęcie.
Wybierasz się na wakacje pewno, co?
Tak, jedziemy do sanatorium.
O, ja tu jestem.
Gdzie?
Do Jarnotówka.
Całą rodziną?
Tak.
No to rewelacyjny wyjazd.
Tak? I z pieskiem też.
Jeszcze z psem pozwolą wam psa wziąć jeszcze, no super.
Tak. To jest Maja, wychowana przeze mnie.
Jak długo tam będziecie?
Na 2 tygodnie jedziemy.
O, to nie każdy sobie może pozwolić na takie wakacje, a wam się trafiło. Świetnie.
Bozia dała, wszystko szczęśliwie, dobrze, spokojnie i wszystko jak najlepiej wszędzie i z Boziami musi być.
Madonno, czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być.
Patrzcie, te pod nogi.
O
Szkoła, różaniec, pomoc w domu, potem taniec.
czarna Madonno, ramiona uniesie stryk.
Tak do końca będzie. No zobaczcie, co za dziady. Taki dotąd krzyż był.
Z Panem Jezusem.
No.
Tak.
Ktoś zabrał na pamiątkę.
Ale to starocie, ale żeby łamać krzyż, no.
Co ty robisz? Gotowi do biegu start.
A tą sopę włożyć?
A ja nie umiem na tyłu.
No.
<laughs> Wypalę się.
Sopę włożyć.
Pomału.
Ty, tego psa se weźcie tam.
Tutaj. Ale nie na kwiatka.
Stój tu.
Ba, ja pierwsza.
Opalamy się, a słońce poszło za chmury. Najważniejsze, że jesteśmy razem.
No.
No. Kaćka Mona to ci da.
I co mi więcej do szczęścia potrzeba. Raz były moje urodziny, ciaram, ciam, ciam, Budziu, ach nie zapomnę tego dnia, ciaram, ciam, ciam, na spacer chodzę z rodzicami, ciaram, ciam, ciam, spacerujemy tam i tu, ciaram, ciam, ciam.
Czam, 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 czam. Małe.